Dziś cudowny zapach pomarańczy i goździków. Dla niektórych z nas święta właśnie kojarzą się z takim zapachem. A żeby go dłużej zatrzymać, spróbujcie wykonać razem ze mną takie zapachowe kule pomarańczy. Jaki wzór wybierzecie, to zależy od Was. Ja tutaj Wam proponuję ślimaczka. Wbijamy jeden goździk za drugim. Można sobie wcześniej nakłuć igłą lub jakąś szpilką.